Hej, hej, witam was bardzo serdecznie na wzgórzu. Z tej strony oczywiście Omen, jestem w moim Elegy i witam was w kolejnym odcinku z Need for Speeda. Eee, <laughs> jeśli chodzi o zmiany w moim Elegy, no to <laughs> wiele się nie zmieniło tak naprawdę. Dałem sobie paski, odblokowałem kilka nowych winyli, niektóre są całkiem fajne, ale e, niektórych też nawet jeszcze nie sprawdzałem. Dzisiaj mam, e, uwaga, trzy task pointy, także pewnie sobie pod koniec zrobimy opening. Nie wiem czy trzech, niekoniecznie, bo też chciałem sobie zostawić taki jeden awaryjny, jakbym miał koniecznie odblokować jedną z tych jeszcze nieodblokowanych funkcji, bo strasznie musiałbym ją mieć, bo by idealnie pasowała. Task pointy są ograniczone, więc tutaj trzeba uważać. E, ale wydaje mi się, że to będzie całkiem tak dobry pomysł, żeby przynajmniej jeden, a może i nawet dwa sobie te task pointy odblokować w jakiś winyle. E, I myślę, że to jest takie fajne. <clears throat> Jeśli chodzi o ilość R P, to powoli, powoli zbliżam się do ilości, jaką jest dwieście trzydzieści tysięcy, czyli powoli zbieram się na kolejny wóz, jakim będzie no już wóz tej najwyższej półki, czyli z klasy A. Jaki to będzie wóz, nie wiem, bo tak naprawdę to może być równie dobrze. No do driftu słyszałem, że Comet, ale do driftu nie będę zmieniał wozu, dalej będę jeździł Elegy, ale do wyścigów to oczywiście zmienię wóz na coś w stylu Infernusa, Turismo, coś takiego pewnie, to jest całkiem fajna opcja. Co takich jeszcze newsów? Sprzedałem Sultana i tak nim nie jeździłem, w ogóle ciężko było mi go jakkolwiek ulepszyć. Sorry, że tak się oddalam od mikrofonu, wiem, że nie mogę tak za bardzo robić, bo wtedy gorzej mi słychać o wiele. Sprzedałem Sultana dlatego, z tego powodu, że naprawdę on przestał mieć sens, w ogóle nim nie jeździłem i absolutnie nie chciało mi się go ulepszać. No cóż, tak już wyszło, <laughs> no ale trudno. Dajemy sobie drifcik, tu nie ma założonego, znaczy jest, Bangers, no dobrze, Banger Up, zobaczymy. Czy tutaj rozpoczną wyścig, jak tylko wbiłem? No rozpoczną, to się dobrze składa. Na pewno jesteśmy im bardzo wdzięczni za to, że ukrócili ten czas czekania dla was. Właściwie to w ogóle zlikwidowali jakiekolwiek czekanie, bo wbiłem do jest start, także fajna sprawa. Mam otwarte komentarze, także na spokojnie. Kenoki pierwszy, Sandały Mojżesza, Elomentu Skwaru, pozdrawiam. Ramzes, Omen, weź, wiesz, że możesz dodać kogoś do ekipy przez komendę, która została dodana? Tak, wiem, że można dodać kogoś przez, do ekipy przez komendę, tylko ja widziałem raz tylko tą komendę, a potem zapomniałem. Zapomniałem w ogóle potem ten, mm, niestety jak ta komenda w ogóle brzmi. I niestety teraz nie mogę, zapomniałem po prostu. I także jak ktoś z was może, to nie napiszę w komentarzu po prostu mi, jaka jest ta komenda na zaproszenie kogoś do tego. <laughs> do, do tego całego, mm, no do, do, do klanu po prostu, do klanu. Sorry, że tak e, mniej mówię, ale zastanawiałem się strasznie, bo tutaj jest ten cały komuch, on chyba jest tu znany, prawda? To jakiś taki jest chyba. Nie wiem, w sumie ja nie znam tutaj, nie wiem, czy on jest tu, ktoś napisał jakiś youtuber, że komuch, nie wiem, w sumie nie znam się, nie wiem, nie interesuje mnie to, ale, ale, ale są elegy, więc będzie ciężko. Jak to są chyba jakieś mistrzowie driftu. Dobra, muszę się skupić w takim razie. No nie no, w sumie z takim elegy to chyba ciężko będzie wygrać, bo oni już pewnie są w tym obcykani bardziej niż ja. No ale spróbujemy, spróbujemy, chociaż to naprawdę nie będzie łatwe, zresztą już po tabeli wyników widać, że jestem w tyle. I to nawet bardzo dużo, bo nawet ten Fortune ma ode mnie większy wynik, więc Jest niefajnie, no ale zobaczymy, może jak mi się uda chociaż zająć drugie miejsce, to będzie fajnie, zresztą e, przynajmniej mamy coś ciekawego, no bo jednak takie drifty się nie zdarzają codziennie z takimi jakimiś elegy po prostu, po prostu z osobami, które bardzo dobrze driftują i które rzeczywiście jest wyzwanie, e, no i cóż, no to może być dla mnie problem, bo oni w ogóle wszyscy są z jednego teamu jakiegoś U R T, także zakładam, że że po prostu to jest jakiś ich team, gdzie oni sobie tam driftują i w ogóle, znaczy nie tylko pewnie, ale no są po prostu takimi stałymi graczami tu znanymi i to też pewnie na to wpływa, że dobrze im to wychodzi całe driftowanie i no cóż, no ja tam będę się starał po prostu, żeby mi też również to wychodziło. Wydaje mi się, że driftuję całkiem w porządku, ale to jeszcze nie jest to, yy, czego chcę do końca. Ja wiem, że czasami robię takie głupie błędy, jak skracanie niepotrzebnych zakrętów czy coś w tym stylu, co jest raczej mało potrzebne yy, zwykle, no ale cóż, no czasami nawet wiem o tym, że nie powinienem skracać zakrętu i tak to robię, no jakoś tak po prostu mam, no ale trudno, mam nadzieję, że jakoś tam z czasem będę coraz lepiej driftował i yy, zobaczymy, jak pójdzie mi ten drift, bo to jest naprawdę dosyć ważny drift w sumie, patrząc na to, jak tutaj wygląda. Okej, jak tam komentarze. Michałek dziewięć dziewięć dziewięć. Omen, pozdrowisz na odcinku, pozdrawiam. Napisałeś jeszcze, pamiętasz, jak dodałeś mi mojego kolegę do ekipy, mój nick to Michałek dziewięć dziewięć dziewięć, a kolegi Pijaku. Do jakiej ekipy? Do ekipy Need for Speedzie? Czy nie, bo... Znaczy kojarzę te niki skądś rzeczywiście, no możliwe, że gdzieś was tutaj dodawałem, no tak. Już kilka osób w ekipie ogólnie tutaj jest, nawet w sumie ta liczba osób w ekipie już jest chyba nawet dwucyfrowa, chociaż nie jestem pewien. Yy, aczkolwiek no całkiem fajna sprawa, bo taką sobie tu ekipę tworzymy. E, już na przykład nieraz ktoś wbija i pisze na czacie ekipy, który jest pod J, tak swoją drogą, na przykład się, się pyta, czy, czy jakiś drift gram, no to wtedy pisze, że na przykład tak, zaraz możemy zagrać i tak dalej, i tak dalej. No i wtedy ta sama okazja ze mną sobie podriftować, czyli fajna sprawa chyba, <laughs> tak mi się wydaje. E, no, taka fajna rzecz. W ogóle tutaj ktoś ma nazwę chyba e, Vincent. O, y, pozdrawiam, bo widzę, że napisał na czacie, żebym pozdrowił. Pozdrawiam w takim razie Vincenta. Nie jestem pewien, ale chyba Vincent to jest po angielsku żagiel, czy coś w tym stylu, nie? Co, coś, coś takiego to jest chyba. Jest takie słowo, to nie jest nazwa własna wymyślona, tylko to rzeczywiście jakieś słowo jest. Z tego co pamiętam, to chyba właśnie coś jak żagiel, coś takiego. Chociaż to się rzadko używa raczej, no rzadko, no. Są takie słowa, które po prostu się, e, które są rzadko używane przez, przez ludzi, bo po prostu, no nie wiem, żagiel. Gdzie, gdzie używacie żagiel? No rzadko. No, mniejsza z tym. Co tam dalej? E, Mimek napisał, spoko autko. A dzięki, dzięki, bardzo mi miło, że tak piszecie. No, aczkolwiek już trochę mi się znudził ten Elegy, to nie ukrywam, że już troszkę taki jest z tym już znudzony tym samochodem. A niestety podejrzewam również, że będę musiał tym Elegy sobie długo dosyć jeździć, bo tak naprawdę lepszego wozu do driftu chyba na tym serwerze po prostu nie ma. Tak mi się przynajmniej wydaje. No bo co, jest co prawda jeszcze Comet, który jest chyba całkiem w porządku do driftu, tego co słyszałem, ale no, to chyba i tak nie jest lepszy niż Elegy mimo wszystko.
Z tego, co mi się wydaje, to Elegy jest najlepszym wozem driftu. Możecie napisać w komentarzach w sumie, jak wy uważacie, tylko tak rzeczywiście nie jak wam się wydaje, tylko jak twierdzicie, jak tak rzeczywiście, czyli na przykład mieliście styczność z tymi pojazdami. Nie mówię, że kierowaliście, na przykład załóżmy, że graliście, nie wiem, Vincentem i no nie wiem, czy, czy, czymkolwiek i na przykład e, tak się składa, że nie wiem, był Elegy i jeszcze Comet, załóżmy, w wyścigu i zauważyliście, że e, Comet jest na przykład o wiele lepszy od Elegy, przynajmniej ten, co z wami grał. Przy, przykładowo, no nie wiem, bo na przykład ja jestem strasznie ciekaw, jak to wygląda. E, aczkolwiek wydaje mi się, że raczej do driftu to chyba Elegy jest najlepszy. Tak chyba jest rzeczywiście na całym, no ogólnie takim uniwersum San Andreas, no bo po prostu Elegy to jest imitacja Nissana, Nissana G T R Skyline, bodajże R trzydzieści dwa, coś takiego, prawda, chyba coś ten deseń. No to jak wiemy jest wóz taki, no taka ikona driftu właściwie razem z tymi wszystkimi Mazdami, nie Mazdami, no Nissany to akurat co do driftu takie, no znane jest właśnie, słynące z tego, że dobrze się nimi driftuje też w świecie rzeczywistym, no i podejrzewam, że właśnie ten wóz jest tutaj mimo wszystko najlepszy do driftu i jeśli tak rzeczywiście jest, to szkoda, bo trochę mi się ten Elegy już nudzi, a myśl, że będę musiał z nim spędzić jeszcze tyle czasu, ile jeszcze w ogóle będę grał na Team True Speedzie, trochę mnie przygnębia, bo osobiście chętnie bym sobie powiedzieć czymś innym. Oczywiście mogę to robić, ale jeśli tym by się driftowało trochę gorzej, to nie jest to całkiem, nie jest to zbyt fajne, bo oczywiście bardziej bym wolał, żeby um, było to coś nowego. Zawsze lepiej jest jakieś coś nowego, zawsze jest jakoś przyjemniej, coś ciekawszego, prawda? No ale to nic, ja podejrzewam, że i tak jakiś wóz nowy sobie sprawi, tyle, że będzie to rzeczywiście wóz wyścigowy, niżeli taki, który miałby mi się przydać konkretnie do driftu, bo e, tak jak przed chwilą powiedziałem, no chyba ten jest najlepszy. A do wyścigów, no to nie wiem, tam jakiś Turismo, Infernus, no to, to wiadomo, to, to już są takie najwyższe półki. No myślę, że za niedługo będą sobie sprawić taki wóz, e, jak właśnie Infernus czy Turismo. Jeszcze zobaczymy, jaki to będzie konkretnie. E, tutaj teraz się całkiem skupiam, żebym przypadkiem tego nie zepsuł, bo jest całkiem okej pod względem wyniku. Nie wygram tego na pewno, ale jakby się udało być drugim, to naprawdę myślę, że fajne osiągnięcie, ponieważ tutaj widzę, że yy, ci gracze, które tutaj ze mną się ścigają, to znaczy driftują razem ze mną, to naprawdę no nie są jacyś tam pierwsi lepsi, tylko naprawdę umieją driftować i wiedzą, co robią. Także i tak zajęcie drugiego miejsca myślę, że byłoby dla mnie całkiem fajnym osiągnięciem, bo yy, no widać, że po prostu driftują całkiem ładnie i no to była super sprawa zająć takie drugie miejsce. No, wydaje mi się, że może się uda, no spróbujemy, spróbujemy, jak to będzie wyglądało. Yy, no, właściwie jestem podczas ostatniego okrążenia, więc zaraz będziemy mieli okazję zobaczyć. Genius, dziś nie ma co się rozpisywać, łapka w górę, komentarz dla statystyk, <laughs> dzięki. E, dzięki. Kopczul. W ten weekend będzie jakiś live'ik, e, to jest zadane pięć dni temu, czyli ten weekend już był, tak? Czy nie? pięć dni temu był, e, dzisiaj jest, jak to nagrywam, to, to jest e, środa, czyli pięć dni temu była sobota, e, czyli się pytał o aktualny po prostu weekend, który był wtedy. Nie było wtedy żadnego live'a, ale na tym weekendzie może coś będzie. Zresztą nie wiem, czy na weekendzie konkretnie. Po prostu wchodźcie na YouTube'a wieczorem i jak będzie live, to będziecie to widzieć, po prostu będziecie to widzieli, ponieważ to się wam wyświetli w subskrypcjach. Chyba jak mnie subskrybujecie, a mam rozumieć, że tak, no to wtedy, <laughs> to wtedy się powinno wam pojawić, tak mi się wydaje. Więc chyba, no bo po prostu wejdźcie sobie na mój kanał czasami wieczorem i gdzieś jakaś godzina dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga i jak będzie live, to tam zobaczycie właściwie.
Nawet nie ma co zapowiadać live'ów, kiedy są na YouTubie, bo nie ma takiej potrzeby właściwie. A wydaje mi się, że to jest e, fajna rzecz, fajna sprawa i myślę, że taki live za niedługo będzie, bo rzeczywiście dawno nie robiłem live'a, chętnie bym porobił. Aha. W kwestii kierownicy to chyba już mówiłem na jakimś odcinku, czy, czy gdziekolwiek. Oddałem kierownicę, okazało się, że mm, ma po prostu jakąś wadę fabryczną i no musiałem ją oddać, bo inaczej to nie miało sensu tak naprawdę, no. Szkoda, no ale cóż, nic nie poradzę właściwie. Niestety. No dobra, co tam dalej? Piszecie. Jeszcze zapytałeś tak, czy raz na jakiś czas gadasz ze swoją ekipą i grasz? W sensie ekipą, czyli co? Czyli osobami, które po prostu się z moimi znajomymi czy gram, no to jasne, prawda? Jak najbardziej, to bardzo często, w sumie nawet codziennie z nimi gadam. Piszę tutaj, bo na Skype'ie mi się nie chce. No w porządku, w porządku. Jeśli o to ci właściwie chodzi, to, to tak. No patrzcie, drugie miejsce zająłem, ale tu już mnie gonił trochę Arun, a zaraz za nim Vincent. Tutaj Komuch rzeczywiście wygrał wyścig przewagą e, troszkę ponad dwieście tysięcy, no, ale niewiele mi brakło. Mhm. Gratuluję zwycięzcy, jeśli kiedykolwiek to usłyszy. <laughs> Nie wiem, nie, nie, nie wiem, nie wiem. Stick, maksujesz wszystkie auta? Yy, nie, na przykład ten Elegy nie jest w ogóle wymaksowany, on jest tak zrobiony takie, tak trochę właśnie bardziej pod drift, co nie przeszkodzi mi w zrobieniu próby czasowej, także zaraz będziecie mieli okazję się ze mnie pośmiać, ponieważ próba czasowa to jest coś, co, z czego słynę, czyli zawsze mi zabraknie sekundy. Zrobię sobie Forest Runa, to jest całkiem w sumie fajna mapa średni. No dobrze, niech będzie średni, ale to chyba się źle skończy. No zaraz zobaczymy po prostu, no. Tak jak powiedziałem, no ja jestem w próbach czasowych bardzo słaby, szczególnie wozem, który jest pod drift, ponieważ no jest pod drift, a nie pod wyścig, jakim jest próba czasowa definitywnie. Ja jestem słyszałem, że przez to rozmycie ekranu podczas driftu ekran na fi- filmu wygląda jakby było oczywiście, jakby było tam z dziesięć F P S czy coś w tym stylu, no nie wiem, trochę dziwnie mi się to wydaje, bo teraz jak patrzę na podgląd, który jest w małym okienku, tak jak wy to pewnie widzicie, bo pewnie oglądacie w mniejszym oknie, to wygląda to całkiem normalnie i nie wiem w sumie dlaczego takie spostrzeżenie ktoś wysunął rzeczywiście, że, mm, że to wygląda jakby było mało F P S-ów. No nie wiem, nie, nie wiem dlaczego tak jest, ale chyba, chyba, tak, chyba tylko tak się wydawało temu komuś, bo no chyba, że tak rzeczywiście jest na potem na filmie. Oj, spływałem z trasy. No to nic, dużo nie straciłem, bo zespił mnie w takim wygodnym miejscu. Czasami jest straszna sprawa, spadniemy gdzieś z trasy, klikamy Shift X, a tu nas w ogóle całkiem gdzie indziej, w ogóle ten masakra. No, czasami tak się zdarza, to muszę przyznać, że to jest całkiem uciążliwe, tak po prostu bywa. Niestety. No, co tam dalej? Jeśli jesteście ciekawi, co tam u mnie ogólnie, to powiem wam, że bardzo fajnie, wszystko w porządku, naprawdę nowa szkoła to jest, yy, okazała się świetną szkołą, wszystko jest na razie w porządku, oczywiście zanim, póki, póki nie ma tych wszystkich kartkówek i tak dalej, no, znaczy jakieś tam już po pierwsze są, no ale Cisza przed burzą. Podejrzewam, że kiedy już wreszcie będzie więcej nauki, to już nie będę taki optymistycznie nastawiony, tak zakładam, że będzie, no ale na razie jest bardzo sympatycznie, a na pewno pod względem osób w klasie, które naprawdę trafiły się bardzo fajne i jestem zadowolony, że po prostu, że, że tak się trafiło mi, a nie inaczej, bo no, życzę każdemu, żeby trafił na taką klasę, jak gdzieś będzie zmieniał szkołę, czyli na przykład skończy y, aktualną ten swój poziom nauki i przejdzie wyżej, do wyższej szkoły, to rzeczywiście życzę mu, żeby się trafiła taka fajna klasa, jak mi się trafiła, czyli no, no po prostu taka, no pod każdym względem, która jest naprawdę sympatyczna i super się spędza z taką czas. Naprawdę tak, tak każdemu życzę. Y, no moja klasa tego nie usłyszy, bo bo nawet nie wiedzą, że, taki, że takie filmiki w ogóle tutaj gdzieś się u mnie pojawiają, aczkolwiek yy, jakby kiedyś to mieli usłyszeć, to pozdrawiam ich wszystkich, chociaż to jest, wydaje się mi dziwne. No patrzcie, zabraknie mi. Ach, nie. No, zabrakło mi sekundy, jak zwykle. Nienawidzę tego. Zawsze tak musi być, że zabraknie mi sekundy. I dostaję osiemdziesiąt R P. Wspaniałe, cudne osiemdziesiąt R P. Nienawidzę prób czasowych. Nie robiłem próby czasowej już tydzień, ponieważ nigdy mi nie wychodzą i to jest taka masakra. Po prostu nie potrafię, nie, nie potrafię. Drifty wychodzą mi całkiem w miarę w porządku i jest okej, ale wyścigi, próby czasowe to jest naprawdę dla mnie coś strasznego. <laughs> Garnitek. A wiecie, jak zmniejszyć lagi w Need for Speed San Andreas? Nie wiem w sumie, jak zmniejszyć. No podejrzewam, że raczej to jest kwestia ustawień graficznych. Jeśli masz najniższy, no to cóż, no niestety ten serwer potrzebuje całkiem w porządku komputera. Kuba Pajzer, Omen, co u ciebie jak szkoła? A w sumie na to odpowiedziałem, nawet o tym nie wiedziałem, że taki komentarz jest. W takim razie ta odpowiedź, którą powiedziałem wcześniej, to jest właśnie do tego komentarza, umówmy się. Jeszcze zapytał się Kuba, co Spy Life, no to co no, musisz obejrzeć sobie ostatni odcinek, to się dowiesz. <laughs> Po prostu jest seria zawieszona, ponieważ znudziło mi się, no nic tam już ciekawego dla mnie nie ma, ale pewnie jeszcze będzie seria, na pewno jeszcze będzie. Mati, gitara siema. Thomas Play Games, nie odpiszesz mi, ale wiem, że to Logitech Driving Force G T. No sobie mogłem ci odpisać, jeśli tak ci zależało, ale tak, to właśnie jest ta kierownica i widocznie gdzieś tam, gdzieś tam już pisaliśmy wcześniej. Goblinkowy. Omen, jak myślisz, mam szansę się bić na ty, nagrywać, nagrywając Need for Speed San Andreas, pozdrawiam. Yy, czy ja wiem? Wydaje mi się, że na pewno większa szansa niż jakbyś nagrywał z jakiegoś w ogóle nieznanego serwera. Yy, chociaż naj, najłatwiej chyba na, na, na PyLife'ie się wybić. Jeśli w ogóle można się wybić na M T A, bo nie wiem w sumie. No ale jeśli rozumiesz przez wybicie takie dwa tysiące subów, jak na przykład ja mam, no to polecam właśnie duże serwery, gdzie rzeczywiście ludzie szukają filmików, bo nie dlatego, że jest ich mało, bo jest ich dużo, tylko po prostu dużo i duża jest społeczność serwera. Koksu, czy do, czy dodam do gangu? No musiałbyś mi gdzieś napisać w grze, żebym ci dodał, bo na razie nie mam jak. P S nagra z preziem lajkować, żeby widział, żeby nagrał. <laughs> No to jak gdzieś nam się uda, to nagramy, już dawno planujemy. <laughs> Czarkę Forever. Omen, ty masz elegy trzy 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 zero trzy zero trzy. Ja mam dwa trzy dwa bez opon. Masket, jestem sławny, leszowski youtuber, pozdrów elo, pozdrawiam. No dobrze, tu jeszcze kilka komentarzy sobie zostawię. Mm, Okej. To co? Odblokujemy sobie winyl.
Jeden czy dwa, zobaczymy. Umówmy się tak, jak teraz się trafi winyl taki elegancki, fajowski, to odblokowuję kolejny, jak się trafi taki przeciętny winyl, to na tym kończymy. Umówmy się. Dobra. Patrzymy, chociaż raczej się trafi dobry, no bo przecież jak, jak wylosują mi się trzy winyle, to ja sobie wybiorę elegancki, także to chyba jednak będę musiał dwa otworzyć, no zobaczymy. Hmm. Tu mamy cały set winylów hardcore. Set jest fajny, bo tu mamy kilka różnych winyli, a tu mamy tylko jeden winyl i jest to maska Anonymous. No to może być całkiem ciekawe, no podejrzewam, jak wygląda maska Anonymous, ale szczerze mówiąc jakoś nie jara mi to logo Anonymous, uważam, że jest strasznie takie, no że już wykorzystało tyle razy, zostało wykorzystane, że już jest trochę nudnawe, więc ja bym sobie tu wybrał, mimo tego, że jest niebieskie, winyl set hardcore, no, no i, no i niech wam będzie, że jeszcze jedno odblokuję za task point, no niech tak będzie, no dobrze, spróbujemy sobie. Żeby było na odcinku, to będzie wesoło przynajmniej. Zobaczymy, co się trafi. Jest! Specjalny winyl się trafił, super. Jaki? Lost Puppet. A tu ma maska Joker, to ja tam jakąś już mam. Lost Puppet. Puppet, co znaczyło puppet? Hmm. Pupil? No nie, nie, nie wiem. Mi się puppet kojarzy z jakimś pupilem, coś w stylu jakiegoś małego zwierzątka czy coś. Lost Puppet by w sumie pasowało do takiego małego zwierzątka, taki zagubione zwierzątko. No nie wiem, w sumie zaraz sobie sprawdzimy. Zlikwiduję na chwilę to i zobaczymy sobie Lost Puppet, jak wygląda. Jestem mega ciekawy. Nie, naprawdę w sumie. Lost Puppet. Ojej. Ojej, no tak średnio, szczerze mówiąc, pod względem... O nie, jest to jakieś zagubione zwierzątko na dachu. Znaczy, mi to co innego przypomina w sumie, no, ale umówmy się, że jest to zwierzątko. Eee... Na boku jest fajne, na dachu jest powiedzmy fajne, ale tutaj nie pasują mi te kolorki, że to jest wszędzie takie nasrane tymi kolorowymi napisami. Jak dla mnie to jest średniawka. Także zostaję przy moim póki co ulubionym, czyli Bound Dynamic, który póki co po prostu najbardziej mi się podoba ze wszystkich i na razie sobie go zostawimy. No ale oczywiście sprawdzimy sobie jeszcze to, co wylosowałem, czyli ten set hardcore. O, i jeszcze gdzieś tam jeden odblokowałem. No to, to zobaczymy, czym się taki trafi, bo pamiętam, że jeszcze jakiś jeden miałem, tylko zapomniałem, jaka będzie jaka była nazwa. A hardstyle to się nazywał, nie hardcore. No dobra, tu mam jakieś słoneczko, całkiem spoko. No, o, to jest całkiem fajne, tylko nie wiem, po co ten znaczek toksyczności, wystarczyłyby tylko te po bokach. A tu jest hardstyle napisane, no całkiem ciekawy w sumie motyw. Na dachu też mamy to samo. No jakby tak było od góry do dołu, to nawet by to wyglądało w porządku. O, to jest ładne. Aha. Podoba mi się to, bardzo mi się to podoba. Z tym sobie zrobię samochód, ale to, to nie, nie na odcinku, to sobie zrobię poza odcinkiem, a potem wam pokażę na kolejnym, jak to będzie wyglądało. Ale to naprawdę daje fajne możliwości do tworzenia i to jest super sprawa. Dobrze, że to wybrałem, mimo tego, że było niebieskie, bo naprawdę super jest. Takie są najlepsze. I jeszcze miałem jeden taki, co blokowałem, jakiś się nazywał coś ze smokiem, chyba to był jakiś smoke. Mm.
Czy to był unik-, unikalny? A może to był właśnie ten Raptor, bo nie pamiętam czegoś takiego. To chyba właśnie to. Ha, um. Mało, wspaniałe, no <laughs> umówmy się. No dobra, w takim razie nie będę was więcej tutaj zanudzał. Ja sobie stąd wyjadę. Jeszcze odpowiem na te kilka komentarzy, co zostało. A gdzieś tam poza odcinkiem sobie zrobię ten wóz i pokażę wam go pewnie w kolejnym. A ten, który gdzieś tu mnie spotka na Speedzie, będzie miał po prostu wcześniej, bo mnie tutaj zobaczy. <laughs> Yy, no okej. Skozer, drogi Omenie, masz jakiś dobry konfig do Uranosa, bo mam dwa trzy zero, ale nie pasuje mi, yy, więc może masz jakąś propozycję. A tak swoją drogą ciekawy film, dzięki. I do Uranusa ja osobiście miałem trzy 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 i było całkiem w porządku, ale mm, nie mogę ci powiedzieć, że to jest najlepszy, bo nie wiem. W każdym razie ja miałem trzy trzy trzy, był całkiem fajny, dobrze mi się driftowało, naprawdę kręciłem super wyniki, ponad milion mi się nie rozbudowało, więc ja ci polecam trzy trzy trzy, ale nie uważam, że jest to najlepszy, bo po prostu nie mam pojęcia jaki jest. No nie wiem, to już twój wybór, ale tak, tak ci polecam. Cichy Tybi, pozdrawiam, fajny odcineczek, wielkie dzięki również ci pozdrawiam. S C T R. Dawno nie grałem w M T A, dużo się zmieniło, nie wiem, czy się opłaca zaczynać grać na nowo, bo ludzie mówią, że ten serwer stoi w miejscu. Nie, właśnie nie stoi w miejscu, cały czas są dodawane nowe rzeczy, to jest całkiem przyjemne. Dużo graczy gra, także fajna sprawa. No i no, ja ci polecam wrócić, nawet sprawdzić sobie, czy ci się spodoba znowu. Wolfie Strong YouTuber Gaming, Strong Tuber Gaming, przepraszam. Omen, jak tak driftujesz? Ja nie umiem driftować, że ci tak cały czas driftuje, bo mój tak nie driftuje w ogóle. Polecam ci mój poradnik do driftu, który specjalny został nagrany dla takich ludzi, którzy mają problem z driftem. Zobacz sobie na moim kanale, na pewno łatwo znajdziesz, a jak nie znajdziesz, to playlisty, poradniki, tam masz ten poradnik na sto procent, więc bardzo łatwo znaleźć i tam wszystko wyjaśniłem co i jak. Kamil Kupis. Omen, pozdrowisz na tym odcinku Nick Demon, pozdrawiam. Wiciu L W G, Omen, kiedy odcinek z tego Next Gen Gaming nagrywa z tego serwera i pozdrowisz? Pozdrawiam i odcinek jest mniej więcej na przemian z Need for Speedem. Mixtree Sługa do nosa, jaki masz setup do Elegy? trzy, e, nie, sorry, dwa trzy dwa bez opon. E, Deeper Pani, zajebiste auto i No Kills napisał jeden dwa trzy cztery. W czterech komentarzach. Nie, nie, nie lubię, jak ktoś tak pisze spawn. No dobra, dla statystyk powiedzmy. No dobra. E, jeszcze kilka pozdrowień na koniec. James Games, Marcin Czarnecki i Dachor, bo miałem tu zapisane, chciałem już się z tego wywiązać. No i to tyle. Dzięki, że wytrwaliście ze mną dwadzieścia minut. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Jeśli odcinek się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Na razie. Cześć, cześć.